Witam, witam. W momencie, kiedy samiczki schną po kąpieli, to ja wypuściłam samczyki lotowe. <laughs> No i zgadnijcie co. Zaraz wam coś pokażę. <laughs> Zaraz wam coś pokażę. <laughs> Zostały tutaj dwa i tutaj dwa. Jastrząb nam przyłożył właśnie dosłownie przed momentem, zanim zaczęłam nagrywać. I gołębie są wszędzie. Jest tutaj jeden, tutaj jeden, tam gdzieś jeden lata. O, widać go. Nie wiem, czy go widać w sumie. Ja go widzę, a wy to nie wiem. Zasuwa tam nisko nad kukurydzą. Ale co dobre, to to, że jasny jest. Polatał, polatał i przyleciał z powrotem. <laughs> Także <laughs> mamy teraz taką sytuację. Zobaczymy, jak one się pozlatują. Bo wystraszyły się też te starsze samczyki. Bo mam takie tam chyba dwa z 22 roku. Tutaj mamy trzy, a to są nasze lotowe samce z tego roku. No więc ciekawa jestem, jak one sobie tutaj teraz dadzą radę. No, jak zlecą, to będę wam nagrywać. Tutaj się jeszcze jakiś pojawił. No w sumie zrobimy taką relację krótką. Usiądę sobie. A, dobra. Tutaj mamy trzy. To są chyba cały czas te same trzy. Tutaj widzimy jeszcze jednego. Ale to jest, powiem wam, ciekawe. Tam sąsiad dosłownie, o, jeszcze nawet widać chyba, gonił swoje białe gołębie. Białe, no w sensie te lotne takie Budapeszty. O, właśnie, one tak się nazywały. Nawet tam widać, że bardzo fajnie mu latają te gołębie. Ale przywalił w nie jastrząb najpierw raz. To już tylko czekałam, aż tutaj przyleci. No i faktycznie przyleciał. Tutaj mamy tego starszego samczyka jednego. No nie zastanawiał się jakoś długo, po prostu przyłożył prosto w dach. I gołębie poszły w powietrze. Więc mamy taką sytuację. Ciekawa jestem, jak to się skończy. <laughs> Zobaczymy, zobaczymy. No cztery gołębie zostały akurat. To są lotniki z tego... Fu, to są trzy lotniki z tego roku i jeden ten dwulatek, tak? No, także ciekawa jestem, ciekawa.
Coś innego w końcu na tym kanale będzie. Ja czekam, aż samice wyschną i wam zacznę nagrywać właśnie te samiczki lotowe. Pokażę wam je. Są mokre jeszcze. O, kaczuchy lecą chyba. Zobaczcie. Kaczuszki jeszcze zasuwają. Ale tam jeden świszcze. O Matko Boska. Te gołębie się pierzą, są dziurawe. Niektóre w lotkach. Więc one będą tak gwizdały trochę w powietrzu. O. Dziewczyny wykąpane. No. Także będą dwa filmy za jednym zamachem tak naprawdę. Niektóre już wyschły, niektóre jeszcze nie. Dobra. Robię tutaj cięcie. Jak coś zacznie zlatywać, to wam dogram. No, tak jak mówiłam, jest jeden samiec z 24 i trzy gołąbki tegoroczne. Tutaj czerwony i dwa czarne. A reszta jest w powietrzu. <laughs> No, także ja czekam na te moje gołębie. No tutaj są trzy, myślę, że to są moje lotowe. O, i tutaj czwarty. Tegoroczne gołąbki. Dobra, mam nadzieję, że nie będzie jakichś dużych strat. Znaczy, jasnego pogonił jednego. Jastrząb poszedł za tym jednym jasnym, takim płowym pstrym, więc on to raczej już chyba nie wróci. Jak wróci, to będę w totalnym szoku. No, także <laughs> taka sytuacja. Dobra, słuchajcie, te cztery gołąbki widzę, że schodzą powoli. Oblot sobie zrobiły. Króciutki. Wiadomo, że te ptaki to one teraz są na mocnej, grubej karmie. To one są dość <laughs> ciężkie, że tak powiem. I one długo latać nie będą. Ale fajnie, że chociaż trochę się poruszały. <laughs> Jastrząb je do tego zmusił trochę. No ale spoko. Widzę, że są. Tutaj jest jeszcze jeden. O, proszę, tutaj są jeszcze dwa, lądują. Jeden jest. Tutaj chyba starszy samczyk. Jeden. No tamte, te z 22 roku, to one na bank poszły na stary gołębnik. Bo on jest dosłownie za tym kościołem tam. Więc myślę, że one tam poszły.
No. Dobra. O, tutaj są jeszcze, zobaczcie. Nie, myślę, że jest okej. Ktoś mnie pewnie zaraz tutaj zacznie w komentarzach opierniczeć, czemu wypuszczam gołębie teraz jesienią. <laughs> Czekam na takie komentarze. <laughs> Ale nie, no tak śmieję się oczywiście, bo ja będę wypuszczać ptaki raz na jakiś czas na zewnątrz, żeby później wiosną nie było większych problemów ze skrzydłami, z mięśniami i tak dalej. Niech one sobie latają i są cały czas w tym ruchu. No dobra, kilka gołębi mamy. Tutaj mamy jeszcze jasnego. Ale te, co latały, to chyba zeszły wszystkie, coś mi się wydaje. I nawet się dość szybko schowały. No i co? Gdzie żeście byli? Co? A nie, wy to żeście byli w środku akurat. Zobaczcie, jakie cwaniaki. Jak reszta gołębi przyleciała, to wyszły na dwór. No tak to uciekły do środka. W sumie mądrze. Też bym tak zrobiła. <laughs> Jakbym widziała jakieś zagrożenie. O, tutaj mamy. Fajnie. Dobra. Z tego co widzę, to mamy chyba wszystkie gołębie w domu. Oprócz właśnie tego pstrego. No i tych starszych samców, które na bank poszły na stary gołębnik. A dosłownie przed chwilką jeszcze zerwały się na oblot. Tak same z siebie. Dwa czarne samczyki. Tutaj mamy jednego. Gdzieś jeszcze był drugi. O, tam jest. Fajnie, fajnie. Podoba mi się to, że mają chęci do latania. Cały czas. Więc spoko. Ale powiem wam, że nie mogę się już doczekać, kurczę, tych już normalnych oblotów, treningów i tak dalej. Ale jeszcze troszkę trzeba poczekać. Zleci raczej bardzo szybko. I nim się obejrzę, to będę dla was nagrywać przylot <laughs> z lotu. Mam taką nadzieję oczywiście, no, że będzie co włożyć na pierwszy lot konkursowy. Jest maszyna z tych czarnych, kurde. Fajne te czarne mi się udały w tym roku.
Teraz macie taką moją w sumie żywą, naturalną reakcję na to, co się dzieje w hodowli. Więc taka fajna relacja wyjdzie w sumie. Zobaczcie. Pięknie. Zrobiły sobie chłopaki oblot we dwójkę. Bracia czarni. <laughs> Można powiedzieć. Super, chłopaki. Ale widzicie, dziobki otwarte. Dawno nie latały te ptaki. Pokażcie się, chłopaczki. Tu jeden, tu drugi. No, także taka w sumie niespodziewana relacja. Fajnie wyszło. No. Dzięki za oglądanie. Oglądajcie kolejne filmy, zostawcie subskrypcję, żeby mieć, no i koniecznie z dzwoneczkiem, żeby mieć właśnie powiadomienia o filmach, które wrzucam. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz. Napiszcie w komentarzu, czy wy też wypuszczacie gołębie jesienią. Jak tylko pogoda oczywiście pozwala. No, także jeszcze raz dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!